Ja pozwolę sobie jeszcze kilka słów powiedzieć o nowym zupełnie produkcie, który od dosłownie kilku dni jest w naszej ofercie, a może się przydać, ponieważ jest to środek, który hamuje opadanie owoców przed zbiorami. Tutaj w naszym przypadku mówimy o owocach jabłoni i gruszy. No, bardzo często właśnie warunki pogodowe sprzyjają przedwczesnemu opadaniu owoców. No i czasem trzeba coś wymyślić, żeby temu zaradzić. Od kilku lat jest w badaniach, właściwie był w badaniach, bo w chwili obecnej jest już zarejestrowany, jest w sprzedaży, środek o nazwie Topper. Pierwotnie opracowany przez firmę Dow AgroScience. W chwili obecnej własnością jest patentu, własność, właścicielem jest firma Agripark. Cóż to takiego jest ten Topper? To jest, proszę Państwa, środek, którego substancją czynną jest trichlopyr, syntetyczna auksyna i właśnie ten hormon powoduje, że nie tworzy się tkanka korkowa między krótkopędem a szypułką owocu. To jest jego, że tak powiem, sekret działania. Bo wiecie Państwo, że jak się wytworzy już taka tkanka korkowa, no to wówczas te jabłka bardzo łatwo się odrywają, nawet słychać ten strzał charakterystyczny przy zbieraniu dojrzałych owoców. Po to, żeby było łatwo dawkować, ten produkt jest w formu, formie tabletek rozpuszczalnych i właściwie no, podaje go się tak jak leki ludziom, czy, czy też innym organizmom żywym, zwierzęcym. Zarejestrowany w wielu krajach. Te, te państwa, które widzicie na dole, nie, nie, nie każdy z nich ma produkcję owoców e, e, tych naszych typowych jabłek, gruszek, ale mają również mają produkcję e, cytrusów, gdzie też ten Topper jest e, używany do tego, żeby cytrusy się nie, zbyt wcześnie nie e, osypywały. Tak jak już powiedziałem, zastosowanie konkretne i tylko i wyłącznie w tym celu. E, poprzez to, że przeciwdziała przedwczesnemu opadaniu, no, możemy liczyć na większe owoce, to znaczy mamy tu na myśli ich średnicę, jak również poprawę rumieńca, wielkości rumieńca. Także to są takie cechy wartości dodane. Dla przykładu, tak, logo i opakowania. One u nas w naszym, miałem wcześniejsze zdjęcie, więc prezentuję te, to, które miałem w naszych warunkach, jest jeszcze ładniejsze to opakowanie, lepiej się prezentuje. I proszę Państwa, kilka e, Wykresów mówiących o skuteczności tego produktu. Był w testach zarówno belgijskich, jak i w polskich. W przypadku, proszę Państwa, takich odmian jak Jonagold, czy Coxa, czy Golden Delicious, w warunkach belgijskich nie było jakichś bardzo istotnych, widocznych różnic pomiędzy e, obiektami, na których był zastosowany Topper i był zastosowany produkt, którego my nie znamy, Państwo też nie, Aponnon. E, w każdym bądź razie e, wyniki belgijskie no, mówią o tym, że no, powiedzmy na Goldenie Deliciousie aż tak bardzo nie jest uzasadnione stosowanie tego produktu, chociaż w takich latach jak mamy w chwili w tym roku, gdzie można się spodziewać wczesnego czy tam niekontrolowanego opadania owoców, dawka chociażby nawet pięć tabletek może być tą dawką, która podtrzyma jednak te owoce na drzewie i przyblokuje tworzenie się tkanki korkowej. Proszę Państwa, jeśli chodzi o nasze badania rodzime, które prowadziła pani profesor Basak, to trzeba powiedzieć, że stosowanie Toppera dało, dało wyraźne korzyści. Jest tutaj wyraźny efekt właśnie tego działania hamującego opadanie owoców, szczególnie na odmianie Szampion. Wiecie Państwo, że ona się potrafi niekontrolowanie zachować i praktycznie z dnia na dzień osypać. Więc żeby temu zapobiec, Topper powinien być zastosowany około trzy tygodnie przed zbiorami. Natomiast to jeszcze rozwinę ten wątek myślowy za chwileczkę. Muszę powiedzieć też, że Topper ma uzasadnione zastosowanie w gruszach w konferencji. I tu są badania w dwa tysiące szóstym roku i w dwa tysiące siódmym roku. Te z dwa tysiące siódmego roku są zdecydowanie bardziej pozytywne i myślę, że ten dwa tysiące siódmy rok może być w jakimś sensie troszeczkę porównywalny do roku tego, który mamy, a więc ze stresami chociażby wodnymi. Proszę Państwa, dawkowanie, aplikacja tylko i wyłącznie jedna, jednorazowa, trzy do cztery tygodnie przed zbiorami. Spotykamy się, tak szczerze mówiąc, dość późno z tą informacją, ale niestety no, ten produkt też dostaliśmy z pewnym opóźnieniem w tym roku. Niemniej no, to, są już, to już jest wiedza też i na e, przyszły e, sezon. Niemniej e, trzy tygodnie, myślę, że jeszcze jest ten czas, kiedy można e, faktycznie wykorzystać w uprawie e, szampiona do e, właśnie zastosowania przed e, jego niekontrolowanemu e, opadnięciu e, na ziemię.
Karencja dwadzieścia jeden dni, zarówno w przypadku jabłoni, jak i w przypadku gruszy. No i tak podsumowując to wszystko, to Topper znacząco hamuje opadanie owoców, daje dobre efekty na wielu odmianach wrażliwych i w różnych lokalizacjach doświadczeń, zarówno w Polsce, jak i za granicą. No jest swego rodzaju taką polisą ubezpieczeniową od pogody wietrznej, burzowej, która to czyni zwyk-, najwięcej szkody w momencie, gdy faktycznie te owoce są zbyt słabo powiązane z krótkopędem. Co jest ważne, proszę Państwa, to nie stymuluje w żaden sposób dojrzewania owoców, nie pogarsza ich jędrności. No i tutaj ta aplikacja jest jednorazowa. Gdyby był krótszy termin, pewnie by było fajniej, natomiast no, trzeba powiedzieć, że to trzy cztery tygodnie przed zbiorem należy zaaplikować, żeby te efekty były na odpowiednio dobrym poziomie. Dla przykładu, proszę Państwa, że nie pogarsza tych warunków przechowalniczych, nie pogarsza przede wszystkim jędrności owoców. No jest, jest ten wykres, gdzie zostały zebrane Jonagoldy dwudziestego czwartego września i po przechowywaniu w warunkach pokojowych ocena jędrności jedenastego listopada no właściwie potwierdziła to, że nie ma Topper negatywnego wpływu na jędrność owoców. Nie poprawia, ale też i ich nie pogarsza, co jest w przypadku, no, gdybyśmy zastosowali chociażby preparaty oparte na etylenie.